Co nie? Nie, no raczej nie.
Mm, te, te zostaną. Dobra, gotowi? Dobra, to start.
No. No debilu.
Łapka wygrywa.
Zejdź, bo ci zaraz walnę.
Start.
Czemu to jest od razu zapalone? No to weź to, ci zaraz. Zostaw to. Nie, bo nie, może, nie mogę na shifcie wtedy. Patrz.
Łapka wygrywa. Gratuluję, Łapka, zachodzisz do finału. Tobie też gratuluję, Maw, do zajścia do finałowej trójki, zajęcia trzeciego miejsca. Jak coś, kod na PaySafeCarda wyślę ci po skończonym finale, dobra? Bo jeszcze finał już chcę doprowadzić do końca i wtedy wyślę wszystkie kody. I bardzo dziękuję za udział. Tak, tak, jak chcesz, to możesz obserwować.
Oj. No to dam ci game moda.
Jakbyś mógł, gofer, to weź tepnij wszystkich tutaj, gdzie jest ten, gdzie jest ceremonia, tutaj w to miejsce.
Mhm.
Dobra. No tutaj nie będziemy robić ceremonii, no bo wiadomo, kto zajął trzecie miejsce. Ale odwołując się do osób z finału, no zobaczymy, kto tutaj wygra. Jeszcze chciałem się was zapytać, jak oceniacie swoje szanse na zwycięstwo? Może najpierw niech wypowie się Alfa.
Alfa poczuty.
Chcesz później się wypowiedzieć? To łapka, napisz, jak oceniasz swoje szanse. Tak. No tutaj chyba nie za bardzo jesteś nastawiony na wygraną, ale kto wie.
To jest smok, to się nie bijecie, więc...
A ty, Alfa? Tak. Jak oceniasz swoje szanse?
Czy... A w sensie...
Tak, już to...
Tepnąć ich tutaj? Do smoka?
Nie, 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 nie. Jeszcze nie tepaj, chwila.
Nie.
Ja zbudowałem.
A tak, to, to, tam na dole jest smok już tego. Ziemi.
Chciałeś jedzenie, tak? Masz już pełne? Dobra. No to co, chyba bez zbędnego gadania będziemy przechodzić do finału. Co ostatni? No będzie... Nie, nie będzie odradzania. Jedno zabicie.
Spamcie.
Właśnie, a propos finału, to tak, wyzwanie polega na tym, że osoba, żeby wygrać i zająć pierwsze miejsce, musi zabić smoka i wskoczyć do portalu. Jeżeli nie zabije smoka, a wskoczy do portalu, no to nie zajmie pierwszego miejsca. Tutaj liczy się jakby kto, kto zabije smoka. Jeżeli nie będzie wiadomo, to zrobimy powtórkę.
Jeżeli chcecie, to możemy też tak zrobić. Dobrze, to zróbmy tak, kto, kto szybciej zabije, o. Kto szybciej zabije i wskoczy do portalu. To jest w sumie lepsze rozwiązanie, więc zapraszam tutaj. Do tego włazu. No, rzeczy są tam przyszykowane. Na dole.
I może dużo. Zabiorę im trochę jabłek. I pereł, bo pereł mogą sobie farmić.
Okej.
Bo to dużo.
Okej.
I po staku tego. No. No bierz. Możesz sobie wziąć łapka łóżka od niego, jak chcesz.
A i jakbyś dał radę, Gofer, to ustawisz w endzie ten y, spawn pointa? Żeby już tam jak ktoś zginie, to żeby się ten... Jak jesteście gotowi, to możecie wchodzić. Tak. Na czas.
To masz stoper? Masz stoper? No. Nie no, pleju niech ma.
Chwila, chwila, łapka. Jeszcze jakbyś mógł to... Dobra. No tu trzeba uważać.
To jeszcze, jeszcze nie od teraz, dopiero ja tak jakby smoka zobaczę.
A ty, a jest jakaś komenda na zrespawnienie smoka, czy trzeba end krystalami?
End krystalami. To ja przygotuję.
Dobra. Więc kto będzie miał lepszy czas? Zobaczymy. Życzę powodzenia, łapka. Skoro wyszedłeś, to już włączam.